Proszę Państwa, tutaj ten najnowszy blok przy rondzie Wiatraczna. To jest wspaniały, taki wysoki. Tam na dole mamy galeria handlowa jest, także można zrobić sobie zakupy. I te domy tutaj, które mamy tu po prawej stronie na samym rondzie Wiatraczna, proszę Państwa, to były budowane z takiej małej czerwonej cegły. To więc jakby było takie nawet drobne trzęsienie ziemi, to się to wszystko zasypie. No i to będzie, Anna Święta się sypie. Tu się zacznie wszystko sypać i co zostanie? Te tramwaje, proszę Państwa, tutaj na tej pętli, które tutaj widzicie. Tu jest pętla tramwaju 8 i 25. On tu w ogóle nie jeździł. Teraz wszystko się zmienia. No był taki moment, że ta ósemka codziennie w innym kierunku jeździła. Także, proszę Państwa, o te 19-piętrowe domy to są dość stare. A ten uniwersam to jest chyba najstarszy uniwersam Wiatraczna. O, proszę bardzo. Super sam został zburzony. A to nie, no to może i... Ale tutaj oni też mają, proszę Państwa, takie mięso śmierdzące, jakieś kurczaki takie były stare, te łódka, to nawet były nie do kupienia, proszę Państwa, nie do kupienia. Uniwersam Grochów. O, tam te nasze bloki są, a tutaj, a tu po prawej stronie wciąż, proszę Państwa, mamy oto wszystko nowe czynie. Także zapraszamy serdecznie tutaj do Uniwersamu na zakupy. Możecie Państwo sami się przekonać, bo to przecież też wszystko się zmienia. Są nowe firmy, które tutaj dostarczają towar do sklepu. I no, nie jest tutaj najtaniej, bo w tych takich wielkich supermarketach to na pewno wszystko jest, proszę Państwa, bardzo, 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 proszę Państwa, jest tanio wszędzie, a tu drogo. Drogo.